Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak sprawdzić czas spędzony na Facebooku. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby sprawdzić czas spędzony na Facebooku, musimy przede wszystkim uruchomić aplikację Facebook w telefonie. No i zalogować się oczywiście na nasze konto. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę takich trzech poziomych kresek. Następnie przesuwamy tutaj tą listę zakładek nieco niżej i klikamy w zakładkę tutaj z kołem zębatym ustawienia i prywatność. I z tej zakładki wysunie nam się kolejna zakładka ustawień. Na tej zakładce musimy kliknąć tutaj zakładkę o nazwie czas spędzony na Facebooku. Klikamy. Jak widzicie, tutaj w formie wykresu mamy przedstawiony właśnie nasz czas spędzony na Facebooku z ostatniego tygodnia. Mamy również tutaj podsumowanie, że Twój średni czas spędzony na tutaj korzystaniu z aplikacji Facebook na tym urządzeniu w ostatnim tygodniu w moim przypadku wyniósł 8 minut, więc dziennie, więc to nie jest moim zdaniem dużo. Także w ten sposób możecie tutaj zarządzać swoim czasem spędzonym w aplikacji Facebook. Możemy również zaplanować sobie tutaj ten czas i aplikacja Facebook nam przypomni o kończącym się czasie, który sobie tutaj zaplanowaliśmy wcześniej. Aby to zrobić, to musimy tutaj przejść nieco niżej i kliknąć w zakładkę Ustaw codzienne przypomnienie o czasie, więc klikamy i tutaj rozwinie nam się kolejna zakładka. Możemy ustawić czas, który chcemy poświęcić dziennie właśnie na korzystanie z aplikacji Facebook. Załóżmy, że to będzie pół godziny. Ustawiamy taki czas i klikamy belkę Ustaw przypomnienie. Dzięki temu po wykorzystaniu naszego czasu dziennego, w tym przypadku 30 minut, aplikacja Facebook nam przypomni właśnie, że ten czas nam się skończył. Więc w ten sposób możecie tutaj kontrolować swój czas spędzony w aplikacji Facebook na telefonie.
Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!